Patrzył na równy murów marsz, milczał wsłuchany w kroków huk, a mury rosły, rosły, rosły.
Jeden, zagoniliśmy ten utwór trochę.
Słuchaj, tam przyspieszenie musi być, nie?
Musi być, ale...
To jest...
Tak, tylko że jedna rzecz może, jak jest ten drugi refren, już ten cały po polsku, tam gdzie śpiewamy a cappella, tam musimy małe miejsce na oddech zostawić, nie?
No. Tak, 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 tak.
Żeby tam było i pogrzebią stary świat. Wyrwij mu... Nie, nie, nie. Wyrwij murom, tak, nie?
Tak, tak, masz rację.
Nie wiem jak wy, ale ja w ogóle siebie nie słyszę w żadnego odsłuchu. I albo muszę się trzymać za ucho, albo będzie słabo.
Is it possible for the happy singers to hear themselves? To musicie bliżej podejść, bo monitory są tak jak stoją, nie ma więcej.
Ja raczej nie mam murów w swoim repertuarze, nie mogę tego powiedzieć. To, że je dzisiaj zaśpiewam z innymi, to dla mnie zupełnie, zupełnie wyjątkowa sytuacja i specjalna okazja, ponieważ nie jest to piosenka, którą mógłbym świadomie jakby sobie przypisać po to, po to, żeby coś przy jej pomocy zrobić ze światem, tak jak chciał to robić Kaczmarski, ponieważ myślę, że właśnie to było jego głównym celem. Ja w ogóle, kiedy staję na scenie, staram się mówić za siebie, nie interpretować czyjeś piosenki.
W szafirowe perspektywy morze, niebo, echo gromu. Płynie Odys przenikliwy, łzy źrenicą szuka domu. Wysp szmaragdy, skał świątynie, patrzą milcząc, aż przepłynie. Był z Odysa, jak się zdaje, jebus rabuś zabijaka. Branki brał, plądrował kraje, a czekała nań Itaka. Z przebiegłości w interesach zyskał miano Ulisesa.
Wódz tysięcy, mąż wyniosły, jakich mało znały dzieje. Kreśli w falach piórem wiosła swoich błędów Odyseję, ulubieniec bogów strateg. Jeden mu pozostał statek, jeden mu pozostał statek.
Ja jestem już z pokolenia wolnej Polski, ponieważ urodziłem się w roku dziewięćdziesiątym i moje doświadczenie mm, czasu wcześniejszego jest w zasadzie wyłącznie historyczne, to znaczy jest, jest bogate, ale, ale czysto zapośredniczone. I podobnie z osobą Kaczmarskiego. Nie spotkałem go osobiście, a moment jego śmierci datuje się mniej więcej na czas, w którym ja nabierałem jakiejś dojrzałości intelektualnej i egzystencjalnej.
Pięciu na jedną salę kładli na Banacha. Miejsca ciągle za mało, a rak coś się pleni. Więc pięciu nas leżało, a każdy miał stracha, że to kres jego drogi na tej ciężkiej ziemi. Ten spod okna z godnością znosił swoje męki. Szlafrok, kapcie, tranzystor, oficerska mina. Dyrygował, jak mamy korzystać z łazienki. A ja nic nie mówiłem, czytałem kryminał. A ja nic nie mówiłem, czytałem kryminał. Lub drugi z guzem na wardze lubił telewizję, więc każdą wolną chwilę na kobiecym siedział. Mówił, wie pan, w cywilu to ja jestem fryzjer, ale teleturnieje mnie biorą. Ta wiedza, godny zgodził się, owszem, że bez wiedzy nijak. On jednak osobiście zwykł chadzać do kina, po czym włączył tranzystor na Radio Maryja, a ja nic nie mówiłem, czytałem kryminał, a ja nic nie mówiłem, czytałem kryminał. Trzeci wciąż się naświetlał, miał głowę w bandażach, skórę z twarzy jak sandał i dziurę po uchu. Znikał płucka przewietrzyć i raczka podsmażyć. Nikotynka, powiadał, podtrzymuje na duchu. Ten od teleturniejów odmawiał jej zalet. Panie, pański nowotwór to ta nikotyna. Obrażał się palacz, przecież uchem nie palę. A ja nic nie mówiłem. Czytałem kryminał, a ja nic nie mówiłem. Czytałem kryminał.
Kiedy miałam dziesięć lat, miałam przyjemność poznać Jacka Kaczmarskiego. Był to program Od przedszkola do Opola. Zaprosił mnie tam pan Juszczakiewicz, który prowadził ten program. To było specjalne wydanie, ze względu na to, że zbieraliśmy pieniądze na leczenie, bo już Jacek Kaczmarski nie mógł mówić wtedy. To było w październiku bodajże rok przed śmiercią Jacka. Ja, no, jako że miałam wtedy tylko dziesięć lat, to dla mnie to było pierwsze zetknięcie się tak naprawdę z, z jego twórczością. Ewentualnie czasami pamiętałam coś z tego, jak tata nucił mi Mury, no bo to jednak najbardziej <laughs> znany utwór.
Runą, runą, runą i pogrzebią stary świat.
Tekst musiał być koniecznie i to właśnie tekst, który, w którym ma się takie poczucie, że nic nie jest zbędne, że wszystko się e, trzyma i że jest wszystko konieczne tak naprawdę, żeby to była całość e, trafiająca właśnie do ludzi. Przede wszystkim to było ważne, żeby zainteresować tą treścią człowieka, e, żeby słuchacz nie tyle skupił się na formie wykonania tego utworu, ale właśnie żeby ta forma pomagała zrozumieć to, co się śpiewa.
Oliwnej lampy płomyk się wypalił, w rodzynki się zmarszczyły winogrona. Wbrew sobie syty baśni usnął kalif. Za włos go szarpie małpka oswojona.
Chciałam pokazać e, dwa e, warianty Jacka Kaczmarskiego, czyli tak naprawdę tego, którego najwięcej ludzi kojarzy, czyli związanego z, z sytuacją polityczno-historyczną. E, I tutaj pojawią się utwory takie jak Katyń czy Zbroja. Natomiast e, również właśnie tak, żeby pokazać zupełnie inną stronę, bo e, różne głosy się pojawiają, jeśli ludzie nie, nie znają dobrze twórczości, to myślą, że tylko związane jest mocno z polityką. Oczywiście ja nigdy nie odłączam Kaczmarskiego od, od tego aspektu, bo dla mnie Kaczmarskiego bez tego aspektu by nie było.
I tak minęła noc tysięczna pierwsza. Odpłynął śpiewny głos Szeherezady. Nie słychać w palenisku śmiechu świerszcza. Trup muchy pływa w szklance lemoniady.
Teraz następuje ten proces mniej więcej, tak mi się wydaje, kiedy Kaczmarskiego się odpolitycznia, a czyni się go poetą. Na różny sposób można jego teksty postrzegać. Można je postrzegać przez pryzmat polityczny, ale musimy pamiętać, że yy, żyjemy w innych czasach zupełnie. Już, już nie walczy się tak, jak się walczyło kiedyś.
A ci co raz już całość przeszli, z powrotem zamykają sznur. Wołają treści, treści, treści!
Z drugiej strony też nie ma co się dziwić Kaczmarskiemu, bo zobaczmy, w jakich on czasach żył, w jakich czasach tworzył. Przecież to był tak, no, on jest rocznik pięćdziesiąty siódmy bodajże, więc mamy tak po kolei, marzec sześćdziesiąty ósmy, co się działo w Warszawie, prawda? Później siedemdziesiąty, strzelali do robotników na Wybrzeżu, później siedemdziesiąty piąty KOR, osiemdziesiąty Solidarność, osiemdziesiąty pierwszy stan wojenny, później całe te przemiany Okrągłego Stolu yy, i tak dalej. No, on jako człowiek wrażliwy, funkcjonując w takiej rzeczywistości, a nie innej, musiał komentować rzeczywistość polityczną, ale on to robił w taki sposób, że to, co pisał i to, w jaki sposób pisał, jest aktualne także dzisiaj.
Wiem sam, co mi się marzy, jaka z gwiazd nade mną świeci, gdy wśród tych nieobcych twarzy szukam ciągle twarzy trzeci. Czemu wciąż przez ramię zerkam, choć nie woła nikt? Kolego, że ktoś ze mną zagra w berka, lub przynajmniej w chowanego, lub przynajmniej w chowanego.
Ja byłem jako młody człowiek, właściwie małe dziecko, zafascynowany jego ekspresją. Ja tam tak naprawdę nie za wiele rozumiałem z tego, co on śpiewał, ale mi się bardzo podobało to, w jak emocjonalny, w jak ekspresyjny sposób, to, to, to tak naprawdę ta stylistyka, fortepian, gitara, e, w takiej konfiguracji, w jakiej grało trio Kaczmarski, Gintrowski, Łapiński, można porównać do bardzo solidnego rockowego koncertu.
Jeśli nawet wyłamią drzwi, pomyślą, że nikogo tu nie ma. Że nikogo tu nie ma! Wyłączymy muzykę, pogasimy światła, będziemy oddychać cicho, jak tylko to możliwe.
Światła przykryjemy się kołdrą.
Jacek Kaczmarski dla mnie jest przede wszystkim poetą. I to trzeba podkreślić, bo on został wyniesiony tak naprawdę przez Solidarność, przez tłum, przez zresztą bardzo no, piękne zjawisko, jakie wtedy było. Został wyniesiony do rangi barda narodowego, barda politycznego. A on miał przez całe życie takie, taką aspirację, tak, tak mi się przynajmniej wydaje, ja go tak odbieram, żeby być poetą.
Stańczyków wołają, dajcie tu Stańczyka, już im nie starcza uczta i muzyka. Chcą jeszcze pośmiać się z kupca. Nie jestem dobrym płastem na te czasy, lecz wśród jedwabnych i złotych kutasów na mądrość znajdźcie mi kupca.
Ja zawsze byłem takim akustycznym grajkiem folkowym, natomiast ekspresja u Kaczmarskiego była czymś, czymś gdzieś ze świata rocka, ze świata, ze świata dużo bardziej emocjonalnej muzyki niż ta, do której byłem wówczas przyzwyczajony.
Ja, prosty człowiek, krwi oszczędzam, o byle co i nie przeleję. Milsze mi życie niż śmierć nędzna, za obietnicę i nadzieję. Bliźniemu też użyczę krwi, byle starczyło jeszcze mi. Lecz niechby ktoś mi krople wyssał z gardła wyszarpie. Ja nie Chrystus. Ja prosty człowiek, cóż mi skarga, kadzą mi albo palcem grożą. Każdy swój krzyż przez życie targa, a jeszcze kamień mu dołożą. Dźwignę to dobrze, nie, to nie. Drżyjcie, gdy krew zaleje mnie.
Sposób prowadzenia porównań, sposób alegoryzowania u Kaczmarskiego to było coś, co mnie bardzo pochłonęło i również przy pisaniu własnych tekstów robiłem takie kaczmarowe wprawki. Sobie próbowałem napisać coś w podobnym stylu. Oczywiście później nigdy nie grałem żadnej z tych piosenek, bo takie piosenki już są napisane przez Jacka Kaczmarskiego i to zupełnie wystarcza.
Grzech wyniszcza, cnota tuczy, Chrystus się polskiego uczy. Nieomylne rzeźbią pieśni ziemię płaską jak naleśnik.
Piosenka z zamiedzy to jest utwór bliski mi dosyć poglądowo, może nie tyle poglądowo, ile ten rodzaj, ten rodzaj poczucia humoru, ten rodzaj szyderstwa jest mi bardzo bliski również w moich własnych wypowiedziach.
Za miedzą Sodomora, a u nas manna z nieba. W piekle widły są i smoła. Judasz Żyd O litość woła, a w niebiosach chórki chmurek, miłosierdzie i paciurek. Czyściec czeka na człowieka, co od pokus nie ucieka. Więcej wiedzieć niebezpiecznie, jeśli żyć chcesz wiecznie.
I uwielbiam ten utwór właśnie za takie z przymrużeniem oka, za, za takie spojrzenie z przymrużeniem oka na, na to, czego no, duchowością nazwać nie można, jakimś takim polskim podejściem do spraw ostatecznych, jak to sam określał Jacek Kaczmarski.
Gdy ścierają się świata mocarze od przepaści wieczności o krok, my jesteśmy tych starć kronikarze, obcieracze sumienni zwłok. Kiedy staną przed Stwórcą tak nadzy, jak ich stworzył Pan niebios na sąd, tam insygnia bogactwa i władzy, z rąk do rąk, z rąk do rąk, z rąk do rąk, z rąk do rąk, tam insygnia bogactwa i władzy, z rąk podawać będziemy do rąk.
Pobojowisko utwór, który podsumowuje historię, to jest piosenka historiozoficzna. Być może, być może no, na pewno jedna z najpiękniejszych piosenek takich opowiadających o całej historii, jakie napisano kiedykolwiek.
Gdy staniemy przed Stwórcą tak nadzy, jak nas stworzył Pan niebios na sąd, tam insygnia bogactwa i władzy, z rąk do rąk, z rąk do rąk, z rąk do rąk, z rąk do rąk, tam insygnia bogactwa i władzy, z rąk wędrować będą do rąk.
Piosenka Mury dla mnie była czymś różnym w, na różnym etapie mojego życia i też znajomości z twórczością Jacka Kaczmarskiego. Na początku była to piosenka historyczna, bo tak mi powiedziano, że to jest hymn Solidarności. Natomiast dosyć szybko na pierwszy plan u mnie wysunęła się zwrotka o tym śpiewaku, który zawsze był sam. I stała się wtedy dla mnie taką piosenką o samotności.
Stirem tots elia coral i molt de temps no pot durar. Segur que tomba, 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 ben curcada deu ser ja.
Ja kiedy gram ją na scenie, wyobrażam sobie czasami, że, że wszyscy, wszyscy tutaj słuchają piosenki rewolucyjnej i wtedy czuję trochę tą samotność tego śpiewaka, o którym pisze Kaczmarski i którą tę samotność sam na pewno odczuwał. Bo wydaje mi się, że ten utwór jest, był takim samospełniającym się proroctwem również dla niego. I w tej piosence przewidział losy tej piosenki.
A śpiewak także był sam. Patrzył na równy tłum marsz. Milczał wsłuchany w kroków huk. A mury rosły, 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 łańcuch kołysał się u nóg. Patrzy na równy tłumów marsz, milczy wsłuchany w kroków huk. A mury rosną, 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 łańcuch kołysze się u nóg.